Siemanko panie i panowie, nowy event na Case Hagu już oczywiście testowaliśmy, ale w dniu dzisiejszym będzie mocny teścior, gdyż walniemy sobie te najdroższe skrzynki na batli. Zrobimy taką, dawniej robiliśmy takie bitwy eventówki. Tutaj bitwa za 1700 ktoś się stworzył, ambitnie, no ale dobra. My dzisiaj nie po to, my dzisiaj po to, żeby sobie tutaj zrobić z tego, to zrobimy sobie coś takiego może. I sobie zrobimy cyk, cyk, cyk i cyk. 6800, lecimy to na 2 na 2, bo to jest mój ulubiony tryb. Ja się z tym nie kryję. Czy klasyczny? Tak, bo my kuźwa rozwalimy. My będziemy trafiać, lecimy do CT i gramy już z losowymi botami. Nerdzik, Duck oraz Poker. A ty, drogi widzu, w dniu dzisiejszym stwórz koniecznie battle za 6000 zł tam na dole w komentarzu i wtedy masz szansę zgarnąć blika albo paysave'a za 50 zł. Oprócz tego musisz łapkować ten film i subować ten kanał koniecznie. No i wtedy bierzesz od razu udział, tak? Najlepszy wygrywa, jak zawsze, w związku z czym pisz komentarze. Bitwa. Mam nadzieję, że będzie ciekawa i że ją wybiorę i wtedy oczywiście zgarniasz sobie blika albo paysave'a. Przechodząc już do batli, przeszliśmy przez najtańszą skrzynię, przez dwie najtańsze de facto skrzynie, teraz mamy trzecią, czyli Frost Ghoul. No i idzie nam nie najgorzej z jednej strony, gdyby nie trafił tutaj M-ki Vaporwave'a, ale już tutaj na szczęście Nerd Krakowa trafił. No Nerd mnie mocno karuje, kuźwa, ja tutaj mocno posysam, zdecydowanie najgorzej ze wszystkich, jeżeli chodzi o otwarcia. No i Witchcrafty, tak, skrzynie za tysiaka, cztery najdroższe skrzynie. No oni tutaj mocniejsze kałachy, nie bójmy się tego powiedzieć. Czy wyjdą na prowadzenie? Wyjdą. 400 przewagi, to nie jest dużo, tak? No w szczególności jak teammate trafia. Aha, okej, no chyba, że tak, no tego, żebym się do końca nie spodziewał. No ale stany jednak tutaj trochę zaważyły. Dobra, zarąbiste rozdanie, zarąbiście nam poszło i wygrywamy. Ostatnia skrzynia. 500 przewagi, będzie nasze. Let's fucking go, mamy to. Pierwsza batelka zgarnięta. I mamy AWP Prince'a za 9800.
Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako.
To jest zarąbiste, że jak ktoś zgarniacie, to wam od razu sumuje do jednego skina, że potem nie macie 20 skinów po złotówce, że w moim przypadku po 500 zł by było. Tylko wszystko jest naprawdę fajnie, przyjemnie i tak dalej. No i fajnie, profit na sam początek, możemy teraz przejść do skrzyni na trybie Joker. Za 1500, tutaj mamy takie same szanse na wszystko, czyli na Slotera, na Fire Serpenta, let's fucking go, sprzedaję i lecimy do kolejnej. I tutaj prosta sprawa, tak? Wychodzimy na plus, zwijamy manatki i ten, tylko słowo klucz trzeba wyjść na plus. Dziękuję so much, udało się. I teraz jeszcze Witchcraft, ta skrzynia na Jokerze kosztuje 4 koła, damy radę. Let's fucking go! Kolejny owl dołożony, 18 tysięcy. Zarąbiście! Muszę przyznać, że za owlem się stęskniłem, bo już tutaj owla nie było. Sprzedałem 4 owle, które tutaj były. No i jakby to powiedzieć, trochę tęskniłem za tymi owlami. Gdzie one kuźwa są? Tutaj są minimal weary. Factory New, przepraszam. Tutaj są minimal weary. Field testeda nie było żadnego. Czułem ten brak tego właśnie field testeda codziennie. Codziennie go czułem, że go po prostu tutaj kuźwa czegoś brakuje. Nitro. Nitro może dopomoże i dorzucimy coś jeszcze. Może coś grubego, byśmy sobie zrobili jakąś fajną battle, bo dzisiaj jest naprawdę potężny plusik. Nie bójmy się tego zauważyć.
No ale wtedy poszliśmy na Nitusia. Nie jesteśmy już na kolejną. Trzeba coś tu opędzlować, tak? Co byśmy tu mogli sprzedać? Takiego Gamma Dopplera? No tego Oula to nie, ale to sobie zdecydowanie wezmę. O, 14 tysięcy, no i to jest uczciwy budżet. Wchodzimy sobie w battle oczywiście, czy ktoś coś sensownego tutaj ciekawego stworzył? Aha, to jest moja battle, no właśnie, tak myślałem, że to już jakiś kurde, chyba że coś zarąbiemy. Ty, to jest aktywne. A nie ma tej, jest, wywalili stare battle. No nie. I taki content poszedł się grzać w tym momencie. No trochę unlucky. No ale dobra, zdarza się i tak. Stwórz bitwę zatem. Dodajemy sobie skrzynię i weźmy sobie od najdroższej, tak? Od najdroższej i weźmiemy to na 2 na 2. 14 tysięcy. 2 na 2 i teraz underdog, no bo oczywiście się tu klasyk to underdog. Jak to mnie kuźwa nie stać? Mnie nie stać! Dobra, a na szczęście mamy evencik, gdzie mamy te diamenty i za to możemy sobie odbierać kasę. Dołączamy sobie do eventu, Marketplace, wchodzimy sobie tutaj, ja sobie klikam premium, bo jestem premium i sobie biorę, odbieram, tak? A nie, no to w sumie bardziej mi się opyla. Cyk, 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 jeszcze raz pewnie powinno styknąć, nie? No niestety już nie stykło, ale i tak się udało dzięki temu stworzyć budżet, dzięki temu sobie taką battle stworzymy. No, tutaj spokojnie się chłopaki bawią. Dobra, cena, cyk i lecimy z koksem od Witchcrafta. No, 14 500, tutaj underdog oczywiście publiczne, 4,5 koła, 14,5 koła, CT i lecimy. Mamy bot Forza, kurde, mogłem sobie w sumie wybrać teammate'a, bo Force nie jest aż takim kozakiem, jak być Nitro, zdecydowanie by tutaj inaczej zachował, ale trafiam Be The Monster na początek, tylko że to jest underdog, no właśnie. Z tego warto sobie zdać sprawę, że tutaj fajnie trafić, ale fajnie raczej nie trafić. O kuźwa, no my tutaj rozwalamy mocno. No mamy 7 koła, kiedy oni mają 1800. Niezbyt... O ja pierdzielę, ty, my ich rozpierdzielamy, kuźwa, w każdej skrzyni, co się dzieje? Mamy 12 koła, kiedy oni mają 3. No dobra. Teraz oni delikatnie lepiej, ale to naprawdę delikatnie. 9 koła przewagi. XD. Okej, Wajsy. Okej, za 4 koła. To już fajnie. Co prawda ja z tym talonem też tutaj trochę dowaliłem, nie będę ukrywał. Kuźwa skeleton, ale oni trafiają karambita Fejda za 13 koła. Bęk, mamy to. Mamy to teraz. Co, jeszcze jest jakaś przewaga? Ja pierdzielę, 20 zł przewagi. Dobra, teraz na pewno jesteśmy na przewadze. Teraz my jesteśmy na mocnej przewadze, to będzie potężna bitwa, nie? To jest bitwa za 15 koła, a patrzcie, co się dzieje, to będzie drop powalony. Oni lepiej, what the fuck? O kuźwa, jestem wulkanem, trochę przegrałem pałę. 4 koła, Case Hawk, błagam, nie oddaj. Dobra, Desert Hydra. Let's fucking go za 10 koła, to będzie mocna bitwa. 50 koła? 40 tysięcy i AWP Gungnir! No, Gungnir jeszcze nie miałem. No i zarąbiście, no o to chodziło. Mordo, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko takie mogą tutaj grać, klikasz sobie w plusik, wybierasz spośród wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci 10% bonus do doładowania i dwie skrzynie totalnie za friko. I tutaj mamy coś takiego jak poziomy i możesz sobie zobaczyć, mamy darmowe skrzynie i ja sobie na przykład codziennie mogę odbierać taką skrzynię za setny poziom i codziennie sobie odbieram, no teraz akurat 300, czasami się zdarzy, że odbiorę 150, czasami się zdarza rękawice za 500, codziennie mam to za friko, no nie? Więc też możesz mieć takie bonusy, chłopie. Możesz być jak ja, no nie? Dobra, Tomato, 360 zł.
Okej, dziękuję. W sumie, tak szczerze, trochę randomowo otworzyłem tą skrzynię. Na zasadzie wszedłem i zastanawiam, kuźwa, co ja odwalam w ogóle, co to jest za skrzynia. Ale później przestałem żałować. Pokerek. O kuźwa, ty. Ej, bo to może być mocna skrzynia. To może być fajna zabawa, czekajcie. Princik. Princik get the fuck out. I dajcie mi tego pokera V2. Bo to jest skrzynia za 160, na Jokerze za 4 koła. Okej, tysiak na minus, ale liczę, że coś tu jeszcze się wydarzy. Glock Fade! 3 koła na plus. Thank you very much. Ej, czekajcie, bo to może być w sumie ciekawe, bo ja tak nie patrzyłem na to, żeby brać tanie skrzynie i je dawać w ten sposób, nie? To mam na przykład Knighta. 1500. O kuźwa. No, Szymon pokarał. Dziękuję, Szymon oddał. Szymon oddał, to mi się podoba. 14 koła, let's fucking go. I samo V2. Szymon oddaj jeszcze raz, proszę cię. 5 stów, Karambit Lore, tak? To nie jest trudne. Ty no, Nawaja Slotę, no umówmy się, też nie jest złym dropem, tak? Co, Case Hawk? Nie, no może nie Case Hawk. Może In Love, 1500. Aha, tylko tutaj nie można sobie zrobić tego trybu, wiecie którego, tego Jokera, tak? 1100, powiedzmy, że na 0. Flip Tiger, 6 stówek, wezmę. Wezmę, nie wzgardzę, złego słowa nie powiem. Dobra, zrobimy sobie jakąś battle, kuźwa, co my tak będziemy tutaj pitolić w tańcu. Zrobimy sobie jakąś battle, sprzedamy sobie tego Nomada za 4 koła, tego Jetseta, tego Nitari za 1500. To jest dyszka? No, almost. Almost there. Dobra, sprzedamy sobie jeszcze to i mamy. 10 i bitwy. No tutaj wjechał Fijako. Ej, słuchajcie, a może byśmy sobie Szajka walnęli? Walnęli? Czy z tych Witchcraftów coś może? Chyba, że czekajcie, zrobimy coś takiego. Ile tam jest dycha, tak? No to byśmy musieli zrobić coś takiego. I wywalić tę skrzynię, tak? No coś takiego. Cyk i na szerku. I 4 graczy. Chociaż nie. Bo to lepiej właśnie wychodzi, jak się gra na małą liczbę graczy. Ostatnio to wykminiłem. Bo dużo ludzi myśli, że dobra, dam więcej ludzi, to ktoś coś powalonego trafi i będzie. I z jednej strony to się czasami zdarza, ale jak nie trafi nikt nic powalonego, no to jest różnie. A tutaj na dwóch to się całkowicie inaczej dzieli jednak. No, wystarczy po prostu trafić. Tak jak tutaj na załączonym obrazku. Co prawda teraz nie wyszło, ale kiedyś nam wyjdzie, tak? Spokojnie. Snorty? No kurde ty. Może ten szereg to nie był najlepszy pomysł, tak sobie teraz myślę o tym. 1600. No dobra. Glowy fejdy. Spoko. 2000 zł, Nitro, daj. I Meatman AWP Danger, okej, no i zarąbiście, tak? O to chodziło, okej, Hawk też fajnie jakby coś tutaj sypło. O kuźwa, no w sumie szału nie ma, no nie? No mocno szału nie ma. No i mamy tysiaka na minus po tej batli. No to w sumie nie był najlepszy sposób, ale mieliśmy przynajmniej jednego skina, którego szybko sprzedałem, ale mieliśmy, tak? Mhm, no nieźle. No nieźle. Co byśmy tu jeszcze mogli zawojować? Ja bym sobie, słuchajcie, sprzedał tego Fennec Foxa, sprzedał sobie tego Blaze'a i zrobił coś takiego na grubasie, tak? Na grubasie tylko chcę zobaczyć teraz potężne dropy. Dajcie mi tego Snortiego. W sensie Case Hoga oczywiście. Zrobimy tak. Zrobimy 2 na 2. Też kurde wygrać. Dobra, zrobimy Sharka i się tutaj walniemy sobie dźwignia.
O, tyle mogę. No i to będzie fajna batelka. Ja wiem, że przed chwilą mówiłem, że lepiej grać na dwóch, ale słuchajcie, ja wierzę, że z 15 takich case hogów, to tu będą mocne rzeczy leciały, tak? I na to liczymy 5200, no i zarąbiście. I o to chodzi, tak? I jak wie najwięcej takich. Tam jakiś gang nie przeleciał, jak najbardziej, kuźwa. O to chodzi. 2400. Jedna skrzynia. Karambit Tiger tu 5 koła. 5800 zarąbiście z Factory New? 5800? No ja też mam Factory New, no dobra, nieważne. Tak czy siak, no X-Ray, Skeleton, Fejdzik, zarąbiście. Wszystko układa się zgodnie z planem. W sumie z tego co widzę mamy tutaj już jakoś... No, jakoś tak spod 4 dychy podchodzimy spokojnie, myślę. No, spokojnie pod 4 dychy podchodzimy, więc idzie wszystko w idealnym kierunku. Marble Fejdzik za 7 koła, let's go. Doppler w ogóle, sorry, ale tak to wyglądało, jakby to był jakiś Marble Fejdzik. No, ogólnie mocna batla w sumie. Mocna batla tak ją stworzyć na 15 takich case hogów, to moglibyśmy się tak kiedyś zabawić w sumie. Bo na szerku to wiadomo, że każdy ma ja na szerku sobie zrobić. Jeszcze pożyczyć sobie to już w ogóle. Ale myślę, że i tak z tego fajny proficik będzie. Tam chyba, nie pamiętam ile poszło na tą 14 koła poszło na tą battle czy coś takiego. A tutaj może być naprawdę ciekawie. Let's go, Fejdzik, Fejdzik zadycha. 13 koła, no to jest rozbite. Nitro tutaj rozbija bank i o to chodzi, bo tutaj gramy jakby wszyscy do jednej bramki. Let's go, Dopplerek. No praktycznie patrzcie, w każdym dropie praktycznie coś jest takiego mocnego, nie? Że coś takiego, że no tak jak tutaj ten bajonet, nie? 3 koła i zarąbiście zwraca. I o to chodzi, 3 skrzynie do końca, czy coś jeszcze tutaj się wydarzy? Wydarzy się, jako trafiłem dziewiątkę, let's fucking go. Okej. W sensie, on jest fajny, ten tryb, ale jest tak szczerze mało emocjonujący, no nie? Bo to jest bardziej na zasadzie, żeby popatrzeć, jak się coś fajnego trafia, a nie ma takich emocji, że wygrasz albo przegrasz, no nie? Więc ja tak na to trochę patrzę i mitmet na samo zakończenie, i mitmet za piątkę, super, ile z tego będzie? 13 koła, bo pożyczyłem, czyli... Ty to jestem na minus? Patrz, jakby wyszliśmy na zero z tego wszystko wychodzi. No to jestem też jakoś mniej więcej na zero, tylko że mam jedną golden arabeskę. I ja w sumie z tą golden arabeską jestem zadowolony. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że podobało i widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!